Ruszamy z naborem do Krypnianki, rocznik 2018-2007.
Karol Jakubowski to trener z ogromnym doświadczeniem, człowiek związany ze sportem od lat jako były zawodnik, trener, sędzia piłki nożnej, a także nauczyciel wychowania fizycznego.
Zapraszam wszystkich do treningu.
Prawdziwy pasjonat piłki nożnej, swoim uśmiechem na twarzy i pasją do tego, co robi, oswaja rodzinną atmosferę na boisku i zachęca dzieci i młodzież do codziennej aktywności fizycznej. Nasza akademia zyskuje fachowca z najwyższą licencją szkoleniową do trenowania dzieci i młodzieży.
Zacznij swoją przygodę ze sportem w Krypniance. Pozdrawiam, Karol Jakubowski. Krypnianka! Krypno! Zapraszamy!